Cześć, dziś pokażę Wam makijaż, o który mnie wiele z Was prosiło. Nie myślałam, żeby nagrywać tego typu tutorial, natomiast próśb było mnóstwo, także proszę bardzo, prosty, dzienny makijaż, może być oczywiście wieczorowy, jeśli ktoś woli delikatniejsze wersje, jak najbardziej taki elegancki, schludny, z klasą bym powiedziała. I przy okazji poużywam sobie nowości, tutaj akurat nowości z Glam Shopu, które powstały z Martą i z Doncellitą, czyli paletka cieni, jak również rozświetlacz. Także jeśli chcecie zobaczyć, jak wykonałam ten makijaż, jak łatwo i szybko można go wykonać w kilku prostych krokach, to zapraszam do oglądania dalej. Na powieki nałożyłam już korektor, jest to korektor z Affect. On jest mocno kryjący, zastygający i dodatkowo też go utrwaliłam pudrem. I przechodzimy od razu do cieniowania. Zacznę sobie od paletki z Glam Shop, która powstała z Martą i z Doncellitą, Abstrakcja. I pomieszam sobie najpierw te dwa odcienie, czyli ten taki musztardowy, przybrudzony żółty z tym różem pastelowym, brzoskwinią, coś takiego, coś pomiędzy tym. I wezmę sobie mniejszy, taki bardziej precyzyjny pędzelek. Jest to Glam Brush 12. Oczywiście wszystkie pędzle Wam tu jeszcze dokładnie na ekranie oznaczę. Więcej mam tej brzoskwini różu, pastelowej brzoskwini myślę. I zaznaczam sobie załamanie powieki. Robię to zazwyczaj na otwartym oku, żeby zobaczyć, gdzie ta powieka się załamuje, ponieważ ja też swoją powiekę chcę optycznie powiększyć, więc nakładam troszkę wyżej niż normalnie znajduje się moje załamanie powieki. Z tym, do jakiego momentu należy cieniować to oko, trzeba uważać, dlatego że jeśli wyjedziemy zbyt wysoko, to będzie wyglądało sztucznie, tak bardziej dramatycznie, tak drag queen trochę. Więc tutaj nie ma co przesadzać, dlatego też polecam Wam takie bardziej precyzyjne pędzelki. Oczywiście to, jaką wielkość pędzelka wybrać, zależy od tego, jaki macie kształt oka, jaką wielkość tego oka. Teraz jest akurat na rynku dosyć sporo takich pędzelków bardziej precyzyjnych, czy większych, mniejszych, więc można faktycznie sobie fajnie to dobrać, żeby po prostu ten makijaż był bardziej precyzyjny i rzeczywiście dopasowany do tego kształtu oka. No, pigmentacja jest naprawdę przyjemna. Bardzo łatwo też się rozprowadzają te cienie. To jest moje pierwsze użycie tej palety, więc wiecie, tak sobie będę tutaj mruczeć, czy mi się podoba, czy nie. Więc tak na razie. Myślę, że jeszcze dołożę sobie tej mieszanki i wklepię delikatnie w zewnętrznym kąciku oka.
Jeśli na przykład nie chcecie na co dzień mieć żadnego jakiegoś takiego mocniejszego koloru, jak ja teraz trochę przyszalałam, to spokojnie możecie użyć jakiegoś neutralnego brązu, czy nawet bronzera. Ja też często tak robię, że używam po prostu bronzera na powiekę, raz, dwa, trzy, wycieniowuję sobie to oko i tyle. Też bronzery mają ładne odcienie, lekko wpadające w ciepłe tony, więc też ładnie ożywiają tę cerę. Także jak najbardziej polecam używać do oczu. Ale ja przy okazji chcę właśnie poużywać tej palety z Glam Shopu. I teraz jeszcze, żeby to blendowanie było jeszcze ładniejsze, czystsze, sięgam po troszkę większy pędzel, taki typowy do blendowania i jeszcze rozcieram sobie te granice. Nie dojeżdżam tym pędzlem tutaj do tego załamania, czyli tu, gdzie mam bardziej intensywny ten kolor, tylko przy samych granicach, żeby to jeszcze ładniej sobie tutaj rozdymić, żeby nie było ostrych przejść, tylko żeby to się ładnie połączyło. Równie dobrze można jeszcze ten pędzel zanurzyć sobie w pudrze czy w beżowym cieniu, jak chcecie. Ja akurat tutaj nie czuję aż takiej potrzeby, myślę, że tak będzie w porządku, że nie muszę tutaj jakby obniżać sobie tego cieniowania. Myślę, że jest na odpowiedniej wysokości, także tak sobie zostawię. Można jeszcze użyć na przykład troszkę cieplejszego cienia i trochę tutaj też te granice ocieplić i może w sumie zróbmy to, ale to jakby nie jest obowiązkowe, tak? To jest już takie moje trochę widzimisię, trochę takie ciekawsze połączenie tego makijażu, trochę rozbudowanie go po prostu. No i wezmę właśnie ten cień, którego używałam wcześniej w połączeniu z tym, tylko wezmę teraz właśnie ten ciepły sam. Zdejmuję sobie nadmiar na dłoni, żeby jego nie było tak dużo, bo one są faktycznie mocno napigmentowane. I na tych samych granicach delikatnie smyrając tylko po powiece, przydymiam tutaj te granice. Łącząc w ten sposób jeszcze bardziej odcień skóry z tym cieniowaniem wcześniejszym. Ale tym bardziej, jeśli użyjecie tylko brązu, bronzera, który nie jest aż tak mocno napigmentowany zazwyczaj, to on się powinien bardzo ładnie wtopić w Waszą skórę i te przejścia nie będą jakieś ostre i nieestetyczne, przynajmniej być nie powinny, jeśli nie będziecie naciskać zbyt mocno pędzlem do skóry. Ja dosłownie smyram tylko tutaj skórę, żeby delikatnie rozproszyć tylko ten cień. No i co? To samo po drugiej stronie. Nabieram sobie mieszankę tych dwóch cieni. Zacznę sobie, zdejmuję nadmiar i zaczynam od podkreślenia załamania powieki.
Sięgam sobie teraz po paletę z Affect, która powstała we współpracy z Pro Makeup Academy. Jest to In the Spotlight. I biorę sobie ten jasny mat, który lekko wpada w różowe tony. Też zależy, jeśli chodzi o ten cień, on jest specyficzny, dlatego że on też wygląda różnie na różnych karnacjach. Przy cieplejszych karnacjach on bardziej wpada w żółte tony, przy jaśniejszych karnacjach bardziej w róż, także ten cień jest taki, tak jak mówię, specyficzny. U mnie lekko właśnie wpada w różowe tony. I nakładam sobie go tutaj w sam wewnętrzny kącik oka, żeby tutaj rozjaśnić tę powiekę, ożywić. Ten cień jest mocno napigmentowany, jasny i on się super sprawdza do rozjaśnienia tej wewnętrznej części, bez użycia błysku tak naprawdę. Można matem równie dobrze tutaj sobie to miejsce rozjaśnić. I zobaczcie w ogóle, jaka jest już różnica, co? No, przepięknie to wygląda. Bardzo dobrze się ten cień sprawdza. Właśnie do rozjaśnienia sobie powieki. Teraz odrobina kleju z Nyxa. Nałożę sobie na palec i wklepię na środek powieki cieniutką warstwę, bo też nie chcę, żeby ten cień był zbyt mocno przylegający, zbyt mocno błyszczący, tylko żeby tak dobrze się przykleił i lekko błyszczał, żeby mi się nie osypywał w ciągu dnia, dlatego że będę sięgać po Turbo Pigment. Ten przepiękny i wklepuję go palcem. I zobaczcie, jak przepięknie wygląda. I ładnie się komponuje właśnie i z tym cieniem wewnętrznej części, jak również z tym cieniowaniem w załamaniu powieki. Te wszystkie odcienie się po prostu pięknie dopełniają. Też to samo zrobię po drugiej stronie. Klej z Nyxa, Turbo Pigment z paletki Marty. Na dolną powiekę użyję sobie bronzera z Affectu, którego będę używać później też na twarz. Patrzę lekko do góry i delikatnie tutaj sobie smużę. I słuchajcie, teraz kreska. Jeśli chodzi o mnie, na ten moment uwielbiam robić kreski cieniem. Bardzo dawno już nie robiłam kreski eyelinerem, jakoś po prostu mi jest przyjemniej, lepiej, szybciej po prostu robić właśnie cieniem. I tak zerkam na bok, ponieważ sięgam sobie po pędzelek. I najbardziej lubię pędzelek z na ten moment z Sephora. Nim po prostu najwygodniej, najszybciej rysuje mi się kreski. Tylko że to jest pędzelek, który był w zestawie i wydaje mi się, że on nie jest dostępny. Natomiast bardzo podobny do niego pędzelek jest z Hulu P44. Staram się go teraz znaleźć na szybko. Taki precyzyjny, cieniutki, o może tak. Precyzyjny, cieniutki, skośny. Także również jak najbardziej Wam polecam. No i sięgam sobie po paletkę In The Spotlight właśnie z Affect. Też często sięgam po paletkę z Affectu Evening Mood. Dobrze mówię? Tak. Tam jest również czerń i ciemny brąz, bo ja sobie właśnie te dwa odcienia łączę. Czerni z brązem, dlatego chyba że czasem też lubię użyć po prostu brązu. Raczej czerni teraz rzadko używam samej, dlatego że jakoś lubię ten akcent brązu delikatnie dodać, ale to już jest, wiecie, kwestia indywidualna, ja tylko pokazuję jakby <laughs> mój sposób, to jak ja to robiłam, ale jeśli chcecie mieć czerń, bierzcie czerń, jeśli chcecie mieć brąz, bierzcie brąz. Jeśli chcecie inny kolor również jak najbardziej, ale ja Wam pokazuję właśnie te opcje, no, tak jak o to prosiliście po prostu. Taki makijaż. Więc ja sobie najpierw narysuję jaskółkę, czyli to, co jest najgorsze, żeby mieć to już za sobą. Znaczy najgorsze, najtrudniejsze po prostu, chociaż ja aż takiego problemu z tym nie mam, ale wiem, że wiele osób z tymi jaskółkami problem ma. I teraz druga kreska dociągam sobie od powieki ruchomej do tej jaskółki. Może się jeszcze przybliżę. O. I teraz już kolejna kreska już na ruchomej powiece przy samej linii rzęs. To są tak naprawdę trzy takie ruchy, trzy kreski i później już tylko wypełniam te luki, które mi powstały. Na linię wodną ląduje jeszcze beżowa kredka, jest to kredka z Wibo, która powstała z Kasią Katosu. I tak, wytuszuję sobie rzęsy, użyję tu akurat maskary ze Estee Lauder. Ona bardzo fajnie pogrubia, rozdziela rzęsy, wydłuża je. I przejdziemy do wykończenia makijażu twarzy.
Po tej stronie nałożyłam sobie rzęsy, takie delikatne, zagęszczające rzęsy, powiększające trochę oko. To są bardzo delikatne rzęsy, subtelne, które ja bardzo lubię, ale oczywiście na co dzień ja nie używam sztucznych rzęs, jeśli Wy również, to oczywiście nie musicie tego robić. Ja nakładam te rzęsy, żeby Wam w całości pokazać, jak wyglądał mniej więcej ten makijaż, który miałam na sobie w filmie, gdzie właśnie prosiliście, aby pokazać Wam, jak ten makijaż wykonałam. Te rzęsy też dodają takiego eleganckiego efektu, mam wrażenie, takiej subtelności, ale jednak to oko jest bardziej podkreślone. No w każdym razie ja je bardzo lubię. Kiedy chcę delikatnie to oko podkreślić, nie w jakiś bardzo mocny sposób, i to są Ardell Baby Wispies. Więc nałożę sobie teraz na to oko, bo chciałam Wam pokazać, jak to jest przed i po, powiedzmy. No i już przechodzimy faktycznie do tego konturowania twarzy. Bronzer z Affectu, jest to odcień Brazil, czyli ta cieplejsza wersja. I podkreślam delikatnie obszar pod kością policzkową. Oczywiście wzdłuż linii włosów na czole, żeby delikatnie, optycznie pomniejszyć to czoło i też delikatnie je podkreślić w sposób taki opalający, czyli trochę ożywić tę skórę, opalić właśnie. I słuchajcie, mam tutaj jeszcze rozświetlacz Turbo Highlight, który powstał właśnie z Martą w Glamshop. I zobaczymy, pierwszy raz będę używać, ale właśnie chcę sobie go nałożyć na szczyty kości policzkowych. Nakładam sobie na pędzelek i tutaj wcieram najpierw skórę i teraz w twarz. Pięknie się mieni. Ma bardzo ładny odcień, taki mój, bym powiedziała. Taki, jaki ja lubię. Czyli szampański. Tak, szampański, taki lekko ciepły, tak? Czyli właśnie trochę ożywiający tę cerę, nie taki zimny, trupi, chłodny. Nałożę tutaj jeszcze troszeczkę, ale odrobinkę. Przynajmniej się staram, chociaż <laughs> rozświetlacz jest faktycznie intensywny.
Ale ja też bardzo lubię rozświetlacze właśnie tak wciskać sobie, właściwie wcierać w skórę dodatkowo jeszcze palcem. Jest to, myślę, odpowiednia intensywność rozświetlacza, z tego względu, że widzę, że można budować tę intensywność. Może być mega, mega świetlisty, ale też spokojnie, o, to już przesadziłam, ale spokojnie też można uzyskać efekt dosyć naturalny, co mi się bardzo podoba, że można sobie to stopniować. Ale też może być naprawdę konkretnie. Także kto jak co woli. Poszłam jeszcze po róż, ponieważ przypomniało mi się, że miałam właśnie na tym filmie bardzo ładny róż rozświetlający. To jest róż z Becca, jest to miniaturka. I to jest róż w odcieniu Camellia. Taki rozświetlający, właśnie lekko wpadający w różo-złoto, tak jak właśnie ten turbopigment na powiekach. Więc nakładam sobie na pędzel, taki puchaty, żeby też to nie było zbyt intensywne i wcieram tutaj w policzek. Widzicie, jest mocno napigmentowany, więc trzeba uważać z tym, żeby nie nałożyć za dużo. I jeszcze to rozpracuję sobie pędzelkiem do konturowania. Pozostały mi usta i użyję tutaj Lip Paint z L'Oreala i to jest odcień 102 Darling Pink. To jest taka pomadka, pomadko błyszczyk właściwie. Pomadka, która ma bardzo mocne krycie, a przy tym ma wykończenie jak w błyszczyku, czyli właśnie mocno błyszczące. I tak, słuchajcie, wygląda skończony makijaż. Mam nadzieję, że będziecie korzystać z tej propozycji, bo tak dużo wiadomości o ten makijaż dostałam, że po prostu nie mogło obyć się bez tego filmu. A myślę, że jest to bardzo taki podstawowy makijaż i powiedziałabym nudny do pokazywania, ale mam nadzieję, że faktycznie będziecie korzystać, bo to jest dla mnie najważniejsze. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia. Cześć!